Dzisiaj się będę bawił w Boga i będę wysyłał brainroty różne do nieba, jeżeli będą dobre, do piekła, jeżeli będą naprawdę złe i popełnią grube grzechy, więc teraz oglądajcie do końca. Będziemy wspólnie decydować, gdzie będziemy je wysyłać, bo wystarczy, że napiszecie w komentarzu albo zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, to będę wiedział, gdzie go wysłać. Więc zapraszam pierwszą osobę, a będzie to...
Bombini Guzini!
Wow, Bombini Guzini, jeszcze ciebie nie widziałem na moje oczy, miło ciebie poznać.
E, cześć, jestem Bombini Guzini i nie wiem, co ja tutaj robię. Po prostu se tak chyba przyleciałem.
Nie ma opcji, że tutaj przyleciałeś. Zapraszam cię, Bombini Guzini, na kanapę i musimy porozmawiać teraz o twoich grzechach.
Ja nie pamiętam swoich grzechów.
To lepiej sobie przypomnij, jakie grzechy zrobiłeś, bo to trzeba teraz weryfikować, bo nie wiem, gdzie cię wysłać, czy do piekła, czy do nieba.
No ja naprawdę nie pamiętam.
Nie zjadłeś komuś kromki chleba, czy coś?
A, to na pewno. No jo, Jezu, ja kocham chleb.
Ale mi się nie wydaje, żeby to się zaliczało w ogóle do piekła albo do nieba, więc muszę chyba wejść do twojego mózgu i sobie sprawdzić twoje wspomnienie.
Ha, dzisiaj jest idealny dzień, żeby postrzelać sobie do jakiejś gęsi. Hmm, może tutaj? A może ta gęś znajduje się na tym drzewie? No chodźcie tu, gąski, zaraz was wszystkich pokona. O, a tam lecą jakieś kaczki gęsie, to muszę je zastrzelić. A masz, a masz, a masz. Mm, dzisiaj upolowałem tyle zwierzątek, najlepszy dzień w moim życiu.
Ja nie mogę, co za głupi człowiek. Wszedł tutaj i normalnie rozwala moich braci i wszystkie inne zwierzęta. Już po nim, zaraz go rozwalam.
Nie wierzę w to, co zrobiłeś, Guzini, jak mogłeś wysadzić tego człowieka?
Aha, czyli on normalnie mógł zabić moich braci. Dobra, jesteś najgorszym bogiem, jakiego w życiu widziałem. Nie chcę z tobą gadać.
W sumie to masz rację, on też strzelał do twoich braci. No nie, widzowie, mam mega problem teraz, gdzie mam wysłać Bombini Guzini? Czy do piekła, czy do nieba? Jeżeli do nieba, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli do piekła, to napiszcie to w komentarzu. No Bombini Guzini, masz mega farta. Bardzo dużo widzów zostawiło łapkę w górę, więc idziesz do nieba.
Ale czadersko, dzięki widzowie!
No naprawdę się, widzowie, spisaliście, też tak myślałem, żeby go wysłać do nieba. Teraz zapraszam kolejną osobę, a będzie to...
Balerina cappuccina! Jak ja ładnie tańczę!
No tańczysz to całkiem spoko, tylko powiedz mi, dlaczego tutaj jesteś? Już musisz mi teraz powiedzieć wszystkie swoje grzechy.
E, ja wiesz co, nie pamiętam, dlaczego tu jestem, ja tylko tańczę!
No nie wydaje mi się, że tylko tańczysz, bo jak byś tylko tańczyła, to byś tutaj nie była.
Ale jestem i jest tu naprawdę super! Mogę tańczyć nawet na tej kanapie! Nie, tak poważnie nie pamiętam, czemu tu jestem, nic nie pamiętam.
No to w takim bądź razie muszę wejść teraz do twoich wspomnień i zobaczyć, co zrobiłaś dobrego, albo co zrobiłaś złego.
W sumie to ja też jestem ciekawa, to wchodź!
Nie mogę się doczekać, żeby kupić ulubioną moją kawę w mojej ulubionej kawiarni.
Witam naszego ulubionego stałego klienta. Jaką kawę podać? Tą samą co zawsze?
Zgadza się, podwójne latte na kremowym mleczku, z bitą śmietaną i dwoma gałkami lodów i karmelem, to co zawsze.
Pewnie, już biorę się do roboty, właśnie tworzę pańską kawkę, nawet mam gotową, bo pan codziennie tu przychodzi, proszę.
Mmm, ale pyszna ta kawka, przyjdę tutaj jutro po kolejną. Dzień dobry, dzień dobry, macie tu jakąś kawę?
Tak, oczywiście, mamy tutaj kawę, co pan by chciał?
Y, jakąś najlepszą, bo jestem mega spragniony.
Świetnie, ja robię tylko najlepsze.
Kawy, już się biorę w takim razie do roboty. Mm, mm, mm. Oto pańska kawka.
Mmm, ale ona jest paskudna, fuj, niedobra, bierz mi to z mojej ręki, nie będę tego nigdy już pił.
Co? Moja kawka ci nie smakuje? Jesteś pewien tego, co powiedziałeś, ty głupku?
Tak, jestem przekonany.
Już po tobie, a masz, ty głupi...
Nie wierzę, dlatego, że ktoś nie lubi twojej kawy, to go zabiłaś?
Tak, ale zobacz, on był dla mnie bardzo niemiły, a ja byłam taka miła.
Nie, on po prostu powiedział, że zrobiłaś niedobrą kawę. Nie no, za to musisz iść do piekła.
<laughs> Ja nie chcę iść do piekła.
No i co ci poradzę, takie jest życie, no. A ja zapraszam kolejną osobę.
Cześć, jestem Brym Brym Patapi.
Ja wiem bardzo dobrze, kim jesteś, br br patapim. Naprawdę dosyć często cię nawet oglądam, więc usiądź teraz na kanapie i musimy pogadać.
O, jasne, y, dobra, siadam. <laughs>
No nie, z tymi swoimi wielkimi szwojami rozwaliłeś mi kanapę.
Tak, niestety, ale no ma, jestem zbyt silny.
No dobra, to w takim bądź razie powiedz mi, co zrobiłeś takiego złego, że tutaj wtrafiłeś?
Ja mam bardzo słabą pamięć, dlatego ci nie powiem, bo nie pamiętam.
No dobra, jak nie pamiętasz złych rzeczy, to może jakieś dobre pamiętasz?
E, no też nie.
No to nic się nie stało, mogę wejść teraz do twoich wspomnień i zobaczyć, co robiłeś mega złego, więc uwaga, wchodzę.
O, nie wierzę, kto tutaj przyszedł, jakiś beznadziejny człowiek. To jest twój nos, czy co to to takiego?
No to mój nos i co z tego, jest mega fajny.
Myślałem, że to jest wieżowiec, bo ten nos jest taki wielki.
Ej, nie wyzywaj mnie, ja mam spoko nos i mogę się z tobą pobawić jak chcesz.
Fuj, ale tu śmierdzi jak przyszedłeś, nie da się tutaj oddychać. Co ty cuchniesz jakąś trawą?
Ej, nie wyzywaj mnie, bo zaraz pożałujesz.
No, a te stopy to pewnie już żałują, że tutaj ty je masz.
Ty głupku, pożałujesz tego!
Ej, co ty robisz? Dlaczego rozsadzasz przedszkole?
Gdzieś mam to głupie przedszkole, głupku! Wyzywasz mnie cały czas już po tobie!
Ja nie mogę, bry bry patapim, dlaczego rozsadziłeś całe przedszkole? To tak nie wolno.
Ale oni się śmiali z mojego nosa i w ogóle mnie wyzywali.
No co prawda, to prawda, masz trochę zabawny nos, ale nie denerwuj się.
No ale musiałem to zrobić, przepraszam.
No nie no widzowie, ja teraz nie wiem, co mam zrobić, czy go wysłać do piekła, czy do nieba, bo on tylko rozwalił przedszkole, ale nikogo nie zabił, więc nie wiem, co mam zrobić. Jeżeli uważacie, że do nieba, to zostawcie łapkę w górę, jeżeli do piekła, to dajcie suba. Zobaczymy, zobaczymy, gdzie chcecie go wysłać. No dobra, widzowie stwierdzili, że nie zrobiłeś nic takiego złego, więc idziesz do nieba.
Ole czaderscy widzowie.
No to w takim bądź razie zapraszam teraz kolejną osobę.
Jestem CAPPUCCINO ASSASSINO! Hello, you.
Wow, ale ty skaczesz naprawdę wysoko. Jak ty to robisz, że skaczesz na kilka kratek do przodu?
Bo jestem CAPPUCCINO ASSASSINO i ja takie rzeczy potrafię, patrz na to! Huu.
Ja nie mogę, jaki to był skok niesamowity. Dobra, nieważne. Powiedz mi, co zrobiłeś złego i dobrego, bo muszę cię wysłać do piekła albo do nieba.
Nie pamiętam, ja tylko sobie skaczę tu i owo i to wszystko, co ja robię.
O co wam chodzi? Nikt z was nie pamięta, co zrobił dobrego albo złego. Nie no, denerwuje mnie to już powoli.
No trudno, widzisz, nie pamiętamy to nie pamiętamy, albo wysyłasz mnie tu, albo tam.
Nie, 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 spokojnie, wystarczy, że wejdę do twoich wspomnień i zobaczę, co zrobiłeś takiego dobrego albo złego, więc uwaga, wchodzę.
O nie, ratunku, tu jest bardzo dużo zombiaków, ratunku, niech ktoś mnie ocali. Oni już dobijają mi się do drzwi i zaraz ich rozwalą, ratunku. Czy ktoś wzywał CAPPUCCINO ASSASSINO? Już Biegnę na pomoc, huczu! A masz, a masz, a masz, wszystkich was rozwalę, zombiaki, zostawcie w spokoju go! Jeszcze ty tutaj jesteś i też ty, a macie wy głupie zombiaki! Szarki, nie przejmuj się, zostało mi ich naprawdę mało, ty głupi zombiaku, o tego się nie, dobra, spróbuję te, a macie! I jeszcze ostatni zombiak, <laughs> o, pokonałem ich wszystkich. Cappuccino Assassino, dzięki za pomoc, jesteś naprawdę wielki.
Wow, Assassino Cappuccino, to było mega świetne z twojej strony, co teraz zrobiłeś. Ocaliłeś mojego przyjaciela Szarkiego od wielkiej bandy zombiaków.
Tak, ja zawsze ratuję ludzi, to co, chyba czas na niebo.
Nie, nie, nie tak prędko, Assassino Cappuccino. Widzowie decydują, gdzie pójdziesz. Jeżeli uważacie, że Assassino Cappuccino zasłużyło na niebo, to musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, bo to jest naprawdę dobry uczynek, co on zrobił. Niesamowitą ilość oni zostawiają łapek w górę, więc dlatego Assassino Cappuccino leć do nieba. A ja teraz zapraszam kolejną osobę. Ciekawe, kto to będzie.
Ło, czemu tu nie ma wody? Potrzebuję wody. A, w sumie nie potrzebuję wody. No dobra, co ja tu robię?
Ty mi lepiej powiedz, tralalero, tralala, co tutaj robisz w tym miejscu, ponieważ tutaj trafiają osoby, które już umarły i moim zadaniem jest wysłać do nieba albo do piekła, więc mi lepiej powiedz, co zrobiłeś takiego złego albo dobrego.
Właśnie nie wiem, wydaje mi się, e, w sumie to nie, nie pamiętam.
Jak nie pamiętasz? Każdy pamięta, co zrobił dobrego i co złego. Ja na przykład dzisiaj pomogłem starszej pani wnieść zakupy na drugie piętro.
E, ale ja naprawdę nie pamiętam.
No dobra, spokojnie, tralalero, tralala. Ja mam taką super umiejętność, że mogę ci wejść teraz do głowy i sprawdzimy twoje wspomnienia, co zrobiłeś złego albo dobrego, więc wchodzę.
Haha, tralalero, jakie ty masz brzydkie buty, śmieszne, one są totalnie głupie, nikt takich by nie chciał mieć. No faktycznie, one są mega słabe, ale nie mam pieniędzy, a potrzebowałbym nowych, to wiecie co, ja chyba ukradnę buty, bo tam jest sklep. O nie, ten sklep jest zamknięty, ha, na szczęście mam mega super siłę, dlatego je teraz rozwalę. Te buty są mega beznadziejne, a widzę, że tu nie ma żadnego pracownika, dlatego ukradnę te, bo te naprawdę są czaderskie. Ha, i spadam stąd teraz.
O nie, tralalero, dlaczego ukradłeś te buty? Przecież to jest wielki grzech, kradzież!
No bo potrzebowałem lepszych kozackich butów, musiałem to zrobić. Zresztą to nie jest nic takiego, żeby pójść do piekła.
Jest to bardzo zły grzech, no chyba że masz jakieś dobre s- historie ze swojego życia, to wtedy się zastanowię albo poproszę moich widzów, żeby napisali, gdzie masz iść.
A skąd ja niby mam wiedzieć, co dobrego zrobiłem? Jestem rybą!
Widzowie, gdzie mam teraz wysłać tego tralalero, bo on tylko ukradł w sumie buty. Więc albo wysyłamy go do piekła, albo do nieba, więc jeżeli chcecie, żebyśmy go wysłali do nieba, to zostawcie łapkę w górę w kolorze nieba, a jeżeli do piekła, to zostawcie subskrypcję. Zobaczymy, gdzie go wyślemy. Masz szczęście, widzowie zostawili bardzo dużo łapek i przez to, że ukradłeś buty, wtrafisz do nieba.
Ha, czadersko, jadę do nieba!
Nie wiem, czy dobrze zrobiliśmy, widzowie, że go wysłaliśmy do nieba, bo on ukradł buty. Co prawda to są tylko buty, ale bardzo drogie buty. No nic, zapraszam kolejną osobę.
Tum, tum, tum! Sahur, co ja Robię tu? Gdzie jest drewno? Muszę rozwalić coś.
Co, jakim cudem ty tu robisz tam, Tung Tung Sahur? Co ty takiego niby zrobiłeś, że tu trafiłeś?
A skąd ja mam wiedzieć? Ja sobie tylko teraz rozwalałem drewno, bo potrzebowałem naskrobać sobie nową broń. Widzisz ten baseball czaderski.
Jakim cudem wy wszyscy tutaj wtrafiacie i nie wiecie, za co tu wtrafiliście? Przecież każdy wie, co zrobił dobrego i co zrobił złego.
Ja nie wiem, co zrobiłem złego, ale dobrego zasadzam bardzo dużo drzew na planecie.
W sumie to jest bardzo dobry uczynek, że tak robisz, bo wtedy jest więcej tlenu, więcej zieleni i jest ładniej na świecie, więc to jest dobry uczynek. A na pewno nie pamiętasz żadnego złego?
Nie, niestety nic nie pamiętam.
No to spokojnie, mogę wejść teraz do twojej głowy i sprawdzić, co takiego złego zrobiłeś, więc się nie ruszaj i wchodzę.
O, potrzebuję zbudować nową chatę, ponieważ niestety finanse mi się skończyły, dlatego muszę też zdobyć to drewno na opał i w ogóle. O, to będzie naprawdę dobre. Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie podgląda, bo to trochę nielegalne.
Ty głupku, pożałujesz tego, to są moje drzewa, już po tobie, a masz! <laughs> Ho, ho, ho.
Ale beznadzieja, wypiłem już dosłownie wszystko, dlatego postawię te buteleczki, a w ogóle sobie wyrzucę je, bo po co mi one? O, no i git, nie będę szukał jakiegoś śmietnika przecież.
Nie wierzę, ten głupek śmieci w moich drzewach. No ja nie mogę, dobra, muszę go pokonać w takim razie, pożałujesz, już jeden biznesmen pożałował i ty, głupi medelu, też, a masz!
Nie wierzę, Tung Tung Sahur, że zabiłeś tych ludzi za to, że tylko ścieli sobie drewno i naśmiecili w lesie.
Musiałem to zrobić, przecież widziałeś, to są moje drzewa, nie można śmiecić, a przede wszystkim zabierać.
W sumie to prawda, nie wolno śmiecić w lesie i ścinać bez pozwolenia drzewa. To jest prawda, nie wolno tak robić, ale też nie wolno zabijać to za takie rzeczy.
No trudno, mam to gdzieś, ja zrobiłem to, co powinienem zrobić.
No dobra widzowie, teraz wy mi powiedzcie, gdzie mam wysłać Tung Tung Sahur, bo ja, na po- bo ja nawet nie mam pojęcia, bo niby zrobił dobrze, a z drugiej strony zrobił źle. Więc czekam na to, co napiszecie w komentarzach. No dobra, pisaliście, żeby wysłać go do nieba, więc w takim bądź razie Tung Tung Sahur, lecisz do nieba za to, co zrobiłeś. W sumie nie powinieneś tam iść, ale zrobiłeś też dobry uczynek, bo obroniłeś lasy. Więc zapraszam teraz kolejną osobę, ciekawe kogo teraz spotkamy.
Bombardino COCODRILO.
Co cię tutaj sprowadza? Czekaj, niech się domyślę. Wysadziłeś komuś domek i ktoś cię zabił i trafiłeś do tego miejsca, ja muszę cię wysłać teraz do piekła.
O, nie pamiętam, straciłem przytomność i tak tutaj właśnie trafiłem. A tak w sumie to sobie przyleciałem, ale skoro już to jestem, no to co ja tutaj w ogóle robię?
No, prawdopodobnie umarłeś i muszę cię teraz wysłać do piekła albo do nieba, w zależności od tego, co zrobiłeś, ale z racji, że nie pamiętasz, co zrobiłeś, to nawet nie pytam, czy zrobiłeś coś dobrego albo złego.
No to git, to wyślij mnie do nieba, tam jest spoko pewnie.
Nie, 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 spokojnie, ja potrafię wchodzić do waszych umysłów i zaraz sprawdzimy twoją pamięć, co zrobiłeś takiego złego.
Dobra, kazali mi załadować tego krokodyla, dlatego muszę go teraz załadować. Yy, mam nadzieję, że mnie nie ugryziesz. A, jak on się wierzga, masakra, nie wytrzymam, dobra. A więc idziesz, krokodylku, teraz właśnie tutaj. O nie, jeszcze te toksyny, no dobra, w takim razie wezmę je. Raz, dwa, trzy, cztery i do samolotu muszę je zapakować. A więc wszystko gotowe, możecie już odlatywać. Dobra, pilocie, musisz być naprawdę ostrożny, bo te toksyny zamieniają stworzenia w coś naprawdę niebezpiecznego, dlatego leć ostrożnie, nara. O nie, te pioruny trafiły w toksyny i teraz zamieniam się w strasznego samolota. Żeby tylko ta toksyna nie dotkła tego krokodyla. Ja nie mogę, jestem teraz Bombardiro Krokodilo i zemszczę się na wszystkich osobach, które wpadły na pomysł, żeby przewozić toksyny i krokodyla na pokładzie. Widzisz ty głupku, co zrobiłeś przez ciebie, jestem takim strasznym potworem. No i teraz masz mega przerąbane. <laughs> Ho, ho, ho. Zbombardowałem teraz całe lotnisko i czuję się dużo lepiej.
O nie, Bombardino Krokodilo, to już wiem, w jaki sposób powstałeś, ale nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby atakować tamtych ludzi na lotnisku i rozwalić całe lotnisko.
Ale ja się mega wkurzyłem, więc musiałem to zrobić.
Rozumiem ciebie, ale żeby od razu ich zabijać, to było naprawdę nierozsądne, ale w sumie znowu nie wiem, gdzie wysłać tą osobę, czy do piekła, czy do nieba.
No to się lepiej zastanów, szybko!
No dobra, Bombardino Krokodilo, tylko nie zbombarduj mnie tutaj i wyślę ciebie do... Widzowie, szybko pomóżcie mi! Do piekła czy do nieba? Gdzie go wysłać, bo nie wiem.
Ja chcę iść do nieba, szybko, bo inaczej zbombarduję to.
No dobra, wyślę ciebie do nieba tylko dlatego, że tak widzowie chcieli i w sumie to nie twoja wina, że ciebie zamienili w takiego potwora, więc idź tam. Dziwna sytuacja, ale i tak teraz czeka mnie kolejna jeszcze dziwniejsza sytuacja, bo pewnie teraz kolejne osoby przyjdą.
Tutaj właśnie nie wiem dlaczego leciałem sobie samolotem i nagle wpadłem w jakieś turbulencje.
I pewnie umarłeś, przez to wylądowałeś teraz w czyśćcu i moim zadaniem jest wysłać ciebie do piekła albo do nieba, więc sobie lepiej przypomnij, co złego zrobiłeś i co dobrego.
Ja nie pamiętam takich rzeczy.
Nic się nie stało, samolociku, bo mam takie super urządzenie, które przywraca wspomnienia, więc zaraz się dowiemy, co zrobiłeś złego.
No to zapraszam wszystkich ludzi do mojego samolotu, a wy, zwierzęta, jak chcecie wejść, to musicie zapłacić trzysta razy więcej. Ty, chłopczyku, lecisz za darmo.
Ale super, że lecę za darmo, nie mogę się doczekać tej super podróży, więc siadam do tego samolotu.
Ej, samolocie, to jest niesprawiedliwe, że on leci za darmo, a my nie możemy polecieć.
Ale wy możecie lecieć, ale płacicie dużo, dużo więcej.
Jesteś okropny, wylądujesz w piekle za takie rzeczy.
Sam se ląduj.
I co, samolociku, chyba sobie przypomniałeś, co zrobiłeś złego i co dobrego.
Tak, już se przypomniałem.
No to więc teraz pogadajmy, dlaczego nie chciałeś zabrać Baba Chopsa i Catnapa na swój pokład?
No bo ja nie lubię zwierząt u siebie na pokładzie.
I przez to zachowałeś się bardzo źle w stosunku do klientów, więc to jest grzech, więc musisz wylądować przez to w piekle.
Ale ja przecież zrobiłem dobre uczynki.
W sumie to rację, za darmo przewiozłeś pasażerów, więc to jest bardzo dobry uczynek.
No i dbam o nich, jestem najlepszym samolotem.
Więc widzowie, co powinienem zrobić z tym Infected Sky? Wysłać go do piekła czy do nieba? Jeżeli do piekła, to zostawcie subskrypcję. A jeżeli do nieba, to zostawcie łapkę w górę. No powiem ci, masz farta tutaj, Infected Sky, ponieważ widzowie zostawili dużo łapek, przez co lądujesz w niebie.
Ekstra dzięki!
Nie mogę się teraz doczekać, żeby zobaczyć kolejnego mojego klienta dzisiaj.
Witam, co ja tutaj robię? Zaraz ciebie zjem, jak mnie stąd nie wypuścisz.
Ale ty strasznie wyglądasz, zostaw mnie, odejdź ode mnie, nie możesz nic mi zrobić, bo inaczej wylądujesz w piekle.
Sam wylądujesz w piekle, a raczej w moim żołądku.
To mi lepiej powiedz, dlaczego tutaj trafiłeś, co się stało?
Nie wiem, ja nic nie pamiętam.
Jak nic nie pamiętasz? Kolejna osoba, która nic nie pamięta. Te wypadki samolotowe wam źle szkodzą. Ale mam takie urządzenie, które przywraca wspomnienia, więc zaraz się dowiemy, co złego zrobiłeś.
Ale ekstra, mam wszystkich pasażerów na pokładzie, czeka was przygoda życia. Ej, chwila, czy ty nabrudziłeś mi w moim siedzeniu? No nie, teraz to pożałujesz, w takim razie się rozbijam, <laughs> ho, ho.
No tego się po tobie nie spodziewałem. Spodziewałem się bardziej, że kogoś zjadłeś tą wielką swoją szczęką, a ty po prostu specjalnie spowodowałeś wypadek, dlatego że ktoś postanowił nakruszyć pod fotelem.
No i co z tego, w moim fotelu się nie kruszy, rozumiesz?
Rozumiem, rozumiem, też tego nie lubię, jak ktoś mi